That hurt.
Cześć, siemano, ja jestem Marcel, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale z Blamelessu po raz drugi. Tym razem, słuchajcie, nie zamierzam podnosić niczego.
This bloodstain does not look like it's the result of a banal injury.
Z tego względu, że jak pamiętacie, w ostatnim odcinku
It seems fresh. This looks like something was being dragged across the bloodstain.
w ostatnim odcinku podnieśliśmy telefon i wszystkie inne takiego typu przedmioty. Teraz zamierzam nic tutaj nie podnosić i zobaczyć, jak gra się skończy. No wiem, że tutaj teraz trzeba, żeby tylko nie popełnił błędu i nie podniósł żadnego telefonu, bo w tym momencie byłoby źle. Eee, dobra, tę belkę to już mam nadzieję, że mogę sobie tutaj dać. Już tak mniej więcej pamiętam, o co tutaj trzeba było zrobić. Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku podniosłem wszystko, no i trafiło się do więzienia za niewinność. Jakie mam to teraz? Aha, dobra, tym przyciskiem. Już mogę to wziąć? Świetnie. Myślę, że tutaj tego typu przedmioty... W sumie tam jedna rzecz by mi była potrzebna, nie? Do tego śrubokrętu później. Czy tam on jest na miejscu, bo teraz nie wiem. Wiecie co, ja jeszcze się chwilę, przez chwilę rozejrzę, czy aby na pewno. <laughs> Teraz nie jestem w stu procentach pewny. Dobra, przebiegnę się. To mi na pewno nie będzie potrzebne. Telefonu nawet nie biorę, nie mam takiego zamiaru. Bo z tego, co mi się wydaje, gra ma kilka zakończeń tutaj. I teraz jest dobre pytanie, czy albo tego śrubokrętu tu w ogóle nawet nie było? Znaczy nie śrubokrętu, tylko te... Dobra, tej rzeczy chyba tutaj mam nadzieję nie było, bo raczej nie będę miał jak się już cofnąć.
Shit, it's dark.
A trzeba by kucnąć, dobra. No jestem ciekawy, jak to tutaj...
What the hell was that? There we go.
Portfel nie mam zamiaru podnosić nawet <laughs> po raz drugi. A dobra, tutaj to jest, okej. No to myślę, że to już sobie spokojnie mogę tutaj przenieść w to miejsce. To chyba nic nie było, mam takie wrażenie.
Teraz to... O, udało się za pierwszym razem, a nie jak w poprzednim odcinku. Męczyłem się z tym jak nie wiem. I to wszystkie druty, czy coś jeszcze? Chyba wszystkie. Tak jest. Tutaj chyba nic nie było, nie? Tak przynajmniej myślę.
Whoa. Shit.
Już mnie tutaj... Jedyne co, to mnie przestraszy chyba tylko ten koleś, mi się wydaje, wiecie? Jezu, znowu w tym samym miejscu gra mi zlogowała.
I don't like the look of that dark corridor. Let's see if the light switch is working.
No ciemny ten korytarz, wiem, ale co zrobisz?
What the hell?
Ona tutaj ma pewną potrzebną rzecz niestety.
Shit, she's... She's dead.
Tak, tak, ona nie żyje, dokładnie, ale...
It's the address of this house. Was she invited here too?
Weź te klucze do diabła. No, słuchajcie, mam tylko ten papierek tutaj, także nie wiem. No bo bez tego papierku chyba się by się nie obyło, żebym nie mógł podnieść tych kluczy chyba. Mi się by coś wydaje. Zamiast za kamerkę tutaj to patrzyłem na stoper, nie wiem czemu. Przy, przyzwyczajenie jakieś. Teraz nie wiem, czy tutaj coś jeszcze było, czy tu już nic nie było. To chyba już nic nie było ciekawego, bo w sumie nie miałem podnosić tutaj żadnych rzeczy. Tak, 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 otwórz mi te drzwi szerzej, bardzo cię proszę.
Finally, out of the house. Locked. Locked.
Ale przecież masz te klucze, nie? Co za muszę kliknąć ten ekwipunek? Kurde, nie.
This is the way out. Jesus. This place is scary.
Tutaj jest, co jest ta drabina, co nie? Kurde, jak tu ciemno. Aż bym sobie zagrał w Slendera i bym się trochę postraszył, słucha. Postraszył, chyba źle to powiedziałem. Jesteście ciekawi pewnie mojej reakcji, czy się wystraszę, co nie? Ale chyba będę musiał gadać ciszej, żeby się tak bardzo nie wystraszyć. Bo coś mi się wydaje, że ten gościu mnie znowu wystraszy. I trochę wam powiem, że się tego obawiam, nie?
Gdzie był sprint? Na shifcie. Skok tutaj. Lecę, bo chcę, lecę, bo tre. Ja pierdzielę, nie wystraszyłeś tak mnie, nie wystraszyłeś mnie.
Jesus! Get away from me!
Pierwszy raz się tego kolesia nie wystraszyłem.
There he is!
Dobra, zobaczymy, jak zareagują teraz.
This is Lightwater Police. Stay where you are.
Natychmiast się zatrzymaj. Nic nie robię.
You're under arrest.
Jesteś aresztowany znowu.
Get down on your knees.
But I didn't do anything!
Na kolana.
Get on your knees now!
Ale nie wziąłem żadnego portfelu, żadnego telefonu, także zobaczymy, co powiedzą na końcu teraz.
You are under arrest.
Aż jestem ciekawy.
This is what happened. He was chasing me with a rod in his hand. He must have hidden when he saw the police cars pulling up to the gate.
Mister Malcolm, we searched the yard thoroughly and didn't find any evidence suggesting there was another man.
No, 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 he was there. He was the owner who called me.
The former owners sold the house due to personal financial problems two weeks ago. They moved to a different town on the other side of the country. The private company who owns it now proved all their employees were off-site, having a team-building activity that night.
How could you not find evidence of him? I'm telling you, he was there.
I heard you. Our officers got a phone call from one of the neighbors reporting lights coming on in the house and suspicious person moving on site. They gave us your description. They never saw another man.
How could that be? This doesn't make any sense.
Let's
No nie
I...
cut the crap.
mówcie, że znowu.
What?
Does make pretty clear sense to me.
No nie mówcie, że znowu.
I have to say that I honestly don't believe any part of your bullshit story that you're giving me here.
O, chcesz mnie wcisnąć. Aha.
Everything suggests that you murdered that woman. We found the victim's blood on your clothes and your hands, and the officers caught you fleeing the crime scene.
No, I... Wait.
You, no one else. Guess whose fingerprints match the ones we found on the victim's body, huh? I don't know why you murdered that woman, but I'll guarantee you're never getting out. You're going down, Mister Blameless.
Ta gra chyba ma tylko, mi się wydaje, jedno zakończenie. Ostatnio tam chyba mówił, że znaleźliśmy przy tobie portfel i ten telefon. Dzisiaj tego nie zrobiłem, nie podniosłem.
A mimo wszystko znowu po, y, trochę coś innego powiedział. Jakoś inaczej, jak widzieliście. No ale jednak... Ale jednak niestety znowu trafiłem do paki. Dobra, słuchajcie. To był raczej ostatni odcinek z Blamelessu. Raczej już nie zrobię tego ponownie, ponieważ nie ma to najmniejszego sensu, jak widzicie.
That's how it all began for me. And it was far from over.
Dobra. Jeżeli wam się podobało, to, to zostawiajcie łapki w górę, zostawiajcie komentarze, zasubskrybujcie mój kanał. No i zostawcie dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnego odcinka, który się pojawi. A nie wiem jeszcze, kiedy to wrzucę. Też będę rozpoczynał serię z horroru Kelata. Później prawdopodobnie będę chciał zacząć Layers of Fears. Layers of... albo Layers of Fear? Coś, coś takiego chyba było. No także szykują się niezłe serie. Także zostawiajcie łapy w górę, jeżeli chcecie więcej materiałów z horrorów i tak dalej. No i do następnego odcinka. No i cześć.